Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz, za ten czas tych rekolekcji, za ten czas, w którym Ty będziesz przychodził do naszych serc. Maryjo, prosimy Cię, pozwól nam odkryć Twoją miłość i schowaj nas w swoim sercu. Przytul nas do swojego serca. Święty Józefie, prosimy Cię, opiekuj się nami, pozwól nam odkryć Twoją obecność w naszym życiu i też przytul nas do swojego serca. Panie Jezu, daj nam odkryć to, że Ty jesteś z nami, że Ty jesteś przy nas, że nas prowadzisz, że do nas mówisz, że nigdy nas nie zostawiasz. I przytul nas, Panie Jezu, do swojego serca. Drogie dzieci, dzisiaj powiemy sobie o tym, dlaczego tak ważne jest dziękować Panu Bogu za wszystko i żeby wszystko przeżywać razem z Maryją.
Mm, no cześć. Dzisiaj jest wtorek, dwudziestego drugiego grudnia. Mhm. Do Bożego Narodzenia już jest tak bardzo bliziutko. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy, jak Maryja wychwala Pana Boga słowami: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Śpiewa wspaniały hymn na cześć Pana Boga i Jego wielkiej miłości do człowieka. Mm, I ta pieśń Magnificat jest bardzo piękna. Mm, codziennie modlimy się tą modlitwą na wieczór, kiedy odmawiamy nieszpory. W tym hymnie Magnificat Maryja wielbi Pana Boga za to, że wywyższa pokornych, tych, którzy słuchają Pana Boga, tych, którzy znają siebie, którzy wiedzą, że są słabymi grzesznikami i wiedzą, że tylko dzięki łasce Pana Boga można dokonywać różnych wspaniałych rzeczy. Mhm. Dlatego modlimy się codziennie o to, żeby Pan Bóg przez Matkę Boską pomagał nam. Pomagał nam być codziennie lepszymi ludźmi, żebyśmy codziennie mogli robić wspaniałe, dobre rzeczy, żeby ludzie widzieli nasze czyny i chwalili Pana Boga, który jest w niebie. No właśnie, pozdrawiam was wszystkich, cześć!
Witajcie, dzieciaczki kochane, witajcie. Dzisiaj mamy już dwudziesty czwarty dzień Adwentu. Witam was serdecznie, pan Rymowanka, i zapraszam na kolejny dzień. Dzisiaj po raz już drugi w Adwencie mamy w Ewangelii Magnifikat, czyli taki piękny hymn, taką piękną pieśń, która Maryja wyśpiewuje Panu Bogu, żeby wyrazić swoją radość, wdzięczność, miłość. I dzisiaj, kochani, taka bardzo ważna właśnie rzecz.
Że, żeby Maryję właśnie zaprosić do naszej modlitwy. I zdradzę wam ta, taki sekret. Sekret też wielkich świętych. Może znacie, na, na pewno znacie, słyszeliście na przykład o Janie Pawle drugim, który bardzo wiele dobra uczynił na ziemi. I to jest jego sekret i nie tylko jego, bo wielu innych świętych, taki Maksymilian Kolbe, taki Ludwik Święty, taki niedługo będzie też błogosławionym taki prymas Wyszyński i wielu świętych, Matka Teresa z Kalkuty, wielu świętych miało taki sekret. Udało im się zrobić bardzo dużo dobrego dzięki temu, że do wszystkich swoich czynności zapraszali Maryję. Nie robili sami, tylko mówili, jak coś zaczynali robić, Maryjo, zrób to razem ze mną. Na przykład Jan Paweł drugi, który bardzo dużo pisał, bardzo wiele takich pięknych, ważnych rzeczy, napisał książek, takich różnych ważnych rzeczy. On zawsze jak zaczynał pisać, to najpierw na kartce pierwszej pisał imię Maria, Maryja. I, i przez to zapraszał, żeby Maryja jakby prowadziła to pióro, żeby ona pisała, żeby ona prowadziła tą jego rękę. I to jest niesamowity sekret. Czasami ciężko je, jest nam zrobić jakąś rzecz. Czasami się z czymś męczymy, mamy z czymś problem, ale zupełnie inaczej będziemy to przeżywać, jeśli zaprosimy Maryję i powiemy: Maryjo, zróbmy to razem. To jest właśnie wielki, niesamowity sekret. I dlatego właśnie dzisiaj o tym mam dla was wierszyk. Zapraszam na Pana Rymowankę. Gdy na przykład ciężko mi wstać rano, mam wciąż to samo. Zaproszę Maryję, zróbmy to razem, mamo. Gdy ciężko mi się modlić i nie chce mi się klęknąć na kolana, zaproszę Maryję, zróbmy to razem, mamusiu kochana. Gdy chcę śpiewać i tańczyć i wielbić Pana Boga, zaproszę Maryję, zróbmy to razem, mamusiu droga. Gdy ważne zadanie lub praca ważna jest do wykonania, zaproszę Maryję, zróbmy to razem, mamusiu kochana. I żeby nie wyliczać tych rzeczy w nieskończoność do roku następnego, zapraszam Cię, Maryjo, od razu do wszystkiego. Tadam! Ten właśnie wierszyk, zapamiętajcie go dobrze, zapraszajcie Maryję do wszystkiego, zapraszajcie ją do tego, co robicie i zobaczycie, jak, wa- jak się przemieni wasze życie. O właśnie, zapraszajcie Maryję do tego, co robicie i zobaczycie, jak się przemieni wasze życie. No pan Rymowanka po prostu nie umie przestać rymować. No i cóż, trzeba to zaakceptować. Dziękuję wam bardzo i do zobaczenia już jutro. Pa, pa!
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, dwudziesty czwarty dzień Adwentu, wtorek i dzisiaj, tak jak mówił Adrian, jak mówił pan Rymowanka, zapraszamy Maryję do naszej codzienności. I tak sobie pomyśleliśmy z ciocią, że skoro zapraszamy Maryję do naszej codzienności, a już jest dwudziestego drugiego grudnia, to pewnie większość z Was już myśli o tym czymś zielonym. <laughs> O tym czymś zielonym całkiem realnie, może nawet niektórzy już mają to coś zielonego w domu, albo na balkonie, albo na tarasie, albo gdzieś tam czeka, albo może już zdobicie, nie wiemy tego. Ale chcielibyśmy Wam dzisiaj zaproponować właśnie dwa takie pomysły na to, jak można ten symbol choinki, który jest nam przecież taki bliski, wykorzystać też w tym czasie naszego oczekiwania.
Tak, jedna kuje, jedna pachnie, ale wszystkie są piękne i rzeczywiście zawsze jako dzieci czekamy na to bardzo. Ja mam dzisiaj dla Was do zaproponowania taką małą pracę plastyczną z tych takich malutkich kawałeczków yy, gałązek, które zostały albo które gdzieś tam odpadły od choinki, prawdziwej tej takiej waszej, albo gdzieś macie na ogródku, na tarasie, nie wiem, małe gałązki, które przygotujemy jako ozdobę stołu, tak? Bo już coś tam przygotowywaliśmy na stół, to jest bardzo ważne, te, te talerze z naszą rodziną, te aniołki, które też możemy położyć na stole, yy, może zawijacie jakoś pięknie serwetki, a dzisiaj taką ozdobą stołu, którą zajmiecie się Wy w tym roku i będziecie naprawdę pomagać w ten sposób rodzicom, będą takie małe choineczki.
Mhm.
Zobaczcie, co Wy na to?
Mhm.
Mogą być takie małe. Co do tego potrzebujecie? Tak jak już mówiłam, reszteczki tych choinek, reszteczki, powtarzam. Jeśli macie cynamonki, które u świętej Elżbiety gotowaliście, żeby pięknie pachniało w domu, a jak nie, to mogą być patyczki.
Mhm.
Lub też jakieś inne znowuż kawałki drewienka, które mamy. Ja tutaj też wykorzystałam, jeszcze ktoś znowu jadł loda i zostawił taki patyczek. Do tego potrzebujemy klej, najlepiej klej do drewna. Tyle, że pamiętajmy znowu o tym, że klej do drewna klei świetnie, ale potrzebujemy trochę czasu, żeby on zadziałał i nie możemy od razu takiej choinki przyczepionej, bo nam się zsunie, ześlizgnie i nie będzie wam, będzie Wam się wydawało, że nie ma efektu, a to wcale nieprawda, po prostu cierpliwie czekamy.
Mhm.
Ja wykorzystam klej do klejenia na gorąco. Gorąco, czyli znowu prosimy o pomoc kogoś. I układamy sobie na tym choineczkę. Zobaczcie, najpierw sobie zaplanujemy, bo w pracy plastycznej jest fajna y, i ciekawa rzecz taka, żeby sobie najpierw zaplanować, czyli te szersze gałązki na dole, te mniejsze i węższe, o, będą szły, tu będą te krótsze, żeby przypominało nam to choinkę. Pasuje? Podoba się? Może tak być? No to po kolei zdejmujemy i pamiętajcie, klej kładziemy na Tą powierzchnię, żeby nam się nie poparzyły paluszki. I jedno obok drugiego. Cyk. Zobaczcie, to naprawdę wtedy szybko chwyta. Za chwilkę będziemy mogli to podnieść. I już mamy taką śliczną, zieloną choineczkę. Jeżeli chcemy, jeżeli lubimy, to tą choineczkę możemy ozdobić.
No.
Chwyciłam za ten taki włosek, widzicie?
Mhm.
Możemy ją ozdobić i albo wykorzystamy do tego znowuż jakiś anyż, albo gdzieś tam patrzyliście, że w domu macie takie malutkie ozdoby z waszych ozdób świątecznych, jakieś, jakieś kawałeczki, co wam się podoba.
Mhm.
Jeżeli nie, to myślę, że znajdziecie gdzieś u mamy albo u babci guziki, albo jakieś takie koraliki, które gdzieś z jakiegoś zerwały wam się z jakiejś zabawki albo z jakiejś ozdoby innej i można tymi ozdobić.
Mhm.
Tylko proszę Was, nie klejcie na to, chociaż byłoby to bardzo wskazane, bo żeby się nie oparzyć, wybieramy sobie miejsce, do którego chcemy taką rzecz przykleić, kładziemy i pozwolimy, żeby ten klej już sam pracował. Tak samo z guziczkiem. Zobaczcie, kładziemy troszeczkę kleju, na to kładziemy hops. Czy tak będzie ładnie?
Bardzo ładnie. Ja tylko Wam podpowiem to, co mówi ciocia, żeby, żeby nie kleić tak, to na pewno jest dobra rada, bo widziałem, jak ciocia się oparzyła już nieraz tym klejem, no i to naprawdę boli. Także, także nie, nie róbcie tak.
Widziałeś, jak mnie bolało?
Mm, widziałem, jak się oparzyłaś.
No, bolało bardzo.
Czułem, jak cię bolało, bo cię bardzo kocham.
Okropna była dziura w tym paluszku moim. Zobaczcie. I tak sobie będziemy to zdobić. Kawałek po kawałku. Możemy sobie nawet wziąć jakiś taki mniejszy, mogę poprosić, o, tu są takie specjalne do cięcia kwiatków, to są takie specjalne nożyczki, to pewnie wiecie. I możemy sobie jeszcze włożyć tutaj ten czubeczek taki fajny.
E, czubek będzie. Mm.
Jeśli ten cynamon, jeśli to nie jest patyk, tylko cynamon i on ma taką dziurkę, to może też być taki czubeczek.
Mm.
I tak powstaną właśnie różnego rodzaju choinki, które będą gdzieś tam na stole między talerzami, szklankami, a półmiskami leżały i zrobią przepiękną ozdobę waszego stołu.
I możemy podnieść teraz, sprawdzić, czy działa?
Czy działa? To będzie leżało, to nie musi działać.
No, działa. Działa, to znaczy nie spada.
Nie spada.
Świetnie, super. Kochani, jesteśmy w temacie choinki dzisiaj i to jest trochę takie zaproszenie nasze do zabawy też z choinką w tle powiązane, bo jak popatrzycie na te cyferki, to one trochę przypominają choinkę, taki przynajmniej był nasz pomysł, żeby przypominały. A zabawa tak naprawdę jest prostą i banalną zabawą, którą doskonale znacie, bo to jest zabawa w zbijanie kręgli. Mam piłkę twardą względnie, mam kręgle. Kręgle to może być wiele rzeczy, które macie w domu. Oczywiście zapytajcie rodziców, na pewno Wam doradzą, co ewentualnie mogłoby być kręglami. E, Tyle tylko, że tym razem ta zabawa trochę inaczej będzie przebiegać. Możecie grać w ten sposób, że gracie na przykład całą rodziną razem i macie jedną taką kartę, a może być tak, że każdy ma swoją kartę i każdy sam sobie odkreśla. I teraz na czym to polega? Rzucam, tak żeby trafić. Uwaga.
Trafiłem dwa. Słabo mi poszło. Jak widać, nie mam nigdzie wyniku dwa tutaj, w związku z tym nie mam co skreślić. No cóż, muszę wrócić, ustawić kręgle i starać się rzucać lepiej. Tak, żeby mogło mi się to udać. O, znalazłem nawet piłkę. I uwaga, rzucam jeszcze raz. O, teraz mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To skoro mamy pięć, to mogę sobie jedną piątkę skreślić. I myślę, że już rozumiecie, o co chodzi. E, proponuję, żeby na przykład niekoniecznie było to taka rywalizacja, możecie zrobić tak, że całą rodziną budujecie sobie taką choinkę i całą rodziną staracie się zbić, ale zawsze tyle, ile trzeba. Czyli nie zawsze najwięcej, bo dziewięć kręgli jest tylko raz. Dużo jest piątek, to był może dobry strzał. Jedna jest trójka. Spróbujcie tak rzucać, żeby wam się udało całą choinkę tak naprawdę uzupełnić, powykreślać wszystkie, wszystkie te cyfry. Dobrej zabawy. Z Panem Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.